Cześć YouTube, kolejny raz. Pora na kolejny odcinek z Zakopanego. To już drugi odcinek. W pierwszym no to była właściwie trasa, no a teraz drugi odcinek, no to jestem już tutaj na miejscu, muszę sobie wszystko przygotować, no i już y, wybieram się w góry, aczkolwiek aczkolwiek co chwilę pada. Na razie przygotowuję sobie wszystko tutaj w pokoju. Tutaj ogarniam sobie jeszcze resztę rzeczy, tak żeby wszystko mieć przygotowane. Oczywiście bilety wstępu i, i, i parking dla Pacyfiki, no to mam ogarnięte i tak sobie tutaj wszystko pakuję. O, tutaj mam nowe rękawiczki. Musiałem kupić nowe, bo tamte to już widzieliście poprzednio, że to już był ich koniec praktycznie, więc kupiłem sobie z tej samej firmy, co miałem poprzednio. No i chciałbym się dzisiaj wybrać tylko na tą gubałówkę, na rozgrzeweczkę, jak zwykle. Mapki znowu <laughs> mam, aczkolwiek znam już te trasy wszystkie na pamięć. Chciałbym sobie jeszcze zrobić zakupy, tak żeby już wszystko mieć na jutro gotowe. No i jak pogoda, jak pogoda pozwoli, to chciałbym już w nocy pojechać na rysy. No nie wiem, na razie, na razie wygląda to tak, że pada, więc nie wiem, czy jak pójdę chociażby na tą gubałówkę, to czy nie będę cały mokry, a co dopiero na rysy. No ale możliwe, że dzisiaj się wypada, a może jutro będzie ok. No zobaczymy, to się jeszcze wszystko okaże. Zakopane, no to startujemy na Gubałówkę. O kur... jakie tu są japy. Człowieku.
Dzień dobry.
Jak na długo pan?
Dwie godzinki.
Dwie godzinki.
Jak co roku. <laughs> Jak co roku.
Jak to roku, czyli pan stały, stały nasz klient, tak?
No. Stały klient. No zawsze brałem na cały dzień, ale to, no nie wiem, może dwie godziny też starczy. Okej, dziękuję bardzo.
Miłego dnia życzę.
Dobra, to jesteśmy na parkingu przy Gubałówce. To jest ten sam parking co zawsze. Stoję naprzeciwko tego miejsca, gdzie stałem poprzednio. W zeszłym roku byłem tam na wprost, gdzie teraz widzicie. Dobra, to co? Lecimy na Gubałówkę. No to właśnie wyszedłem z parkingu. Tą drogę to na pewno znacie już na pamięć, jak oglądacie moje filmy, bo w zasadzie to jest za każdym <laughs> razem to samo, nie? Chociaż tak szczerze, jak, jak ja tak sobie patrzę na szczegóły, no to zawsze się coś zmienia, nie? Jakieś tam szczegóły, takie jak nowe drogi. No to ja na przykład zauważam takie rzeczy. A też przyjechaliśmy inną trasą, bo e, trochę inną drogą, e, jeżeli patrzyliście przed chwilą e, na jazdę, no to e, trochę inną drogą przyjechaliśmy niż ostatnio. No ale parking ten sam, no i teraz idę, e, idę dokładnie tą samą e, drogą co zwykle. Jak widzieliście przed chwilą tabliczkę po prawej stronie, no to Gubałówka sto pięćdziesiąt metrów. No, sto pięćdziesiąt metrów do, do kolejki, ale nie, nic się nie zmienia, nie jadę kolejką. A jeszcze wam powiem ciekawostkę, bo w sumie jest pewne utrudnienie, które by no, mogło w jakiś sposób skłaniać do tego, żeby jechać kolejką.
Tak, cygankę nie dotyczą polskie przepisy, także nie musi przepuszczać pieszego. Aha, miałem wam powiedzieć o tych przeciwwskazaniach do tego, żeby iść pieszo. Kurczę, nadepłem na deskę z gwoździem i mam przebitą stopę, nie? Także no trochę boli, ale eh, myślę, że dam radę. Myślę, że dam radę. Mam nadzieję, że od tej rdzy z tego gwoździa mi nic nie będzie, nie? Ale eh, no dobra. Jakoś to będzie.
I noże.
No, to najgorsze, czyli krupówkowe tłumy mam za sobą. No, tu może nie widać. Ale to nawet dobrze, jak nie widać. To nawet dobrze, że już tego nie widać, a najgorsze mam za sobą. Także śmigam sobie na Gubałówkę. Dzisiaj pogoda zdecydowanie inna niż w latach poprzednich, bo zawsze trafiało mi się tak, że szedłem tutaj w upale. No a dzisiaj <laughs> nie jest wcale zimno, jest też ciepło, ale no niestety słońca nie ma, nie? I pada co chwilę. Jeszcze nie zmokłem, ale to w każdej chwili może się stać. No dobra, drabino schodki już za mną, yy, charakterystyczny mostek, pod którym przejeżdża kolejka, też już za mną. Najbardziej strome podejście już też za mną, a ja idę dalej. Nie pokażę wam mojej paszczy, no bo tak, wprawdzie żar się z nieba nie leje, ale za to jest taka wilgoć, że ze mnie się leje. Jestem normalnie cały mokry, więc nie pokazuję wam takiej paszczy, bo wyglądam, jakbym wyszedł z morza. Do zobaczenia chyba na miejscu już na szczycie. No dobra, jeszcze nie na szczycie, bo zapomniałem wam powiedzieć o najważniejszym. Mijałem punkt poboru opłat. Nieaktualny już, nieczynny, no ale budka nadal tam stoi. A zamiast niej, zamiast, zamiast czynnego punktu, no to wisi ogłoszenie na płocie, że wejście na Gubałówkę jednak bezpłatne.
No, czyli wychodzi na to, że jednak się dogadali. Dlaczego to takie istotne? Nie, no niby nic ważnego, ale chodzi o to, że rok temu, jeżeli oglądaliście filmik, to jak tędy szedłem, no to akurat panowie kończyli budować tą budkę i tak się złożyło, że byłem ostatni dzień, kiedy było za darmo, a już następnego dnia, na drugi dzień, budka już była gotowa i już było przejście płatne. No a teraz widocznie się dogadali, jednak jest bezpłatne, budka jest pusta, a na płocie wisi baner, że szlak na Gubałówkę jest darmowy. A tymczasem ostatnie schodki i jestem na miejscu. Jaki widok? Nie ma widoku, bo jest mgła. Nic nie widać. No nic, chyba muszę powiedzieć, że jak chcecie zobaczyć góry z tego miejsca, to musicie zobaczyć filmik z zeszłego roku. Albo sprzed dwóch lat. Ale w tym roku niestety. Parę choinek i mgła.
Banerek, ty się pojutrze, nie?
Na Gubałówce pusto, cisza, spokój. Nikogo nie ma. Pewnie dlatego, że jest po dziewiętnastej i wszystko już pozamykane, a z drugiej strony też pewnie dlatego, że co chwilę pada. No i jak pada, to nie ma tłumów. Proste. To znaczy mi się udało trafić takie okienko, że akurat nie zmoknąłem jeszcze. No ale zobaczymy.
No co, nic tu po mnie. Idę już do zejścia.
Granicach żyjemy, gorączkowa
O, widzicie? Bezpłatny. <laughs> No nic, schodzę tą samą trasą. Fajnie, że nie ma upału, ale z drugiej strony jest ślisko, nie? Także schodzenie, no to nie jest jednak zbyt fajne. A jeszcze cały na biało, nie? Ja to mam pomysły, nie? Cały na biało to trzeba było jechać kolejką, a nie tak się ubrać na szlak. Wiecie jak to u mnie, nie? Ja tam mam trochę inne kryteria przyjeżdżając tutaj niż dziewięćdziesiąt chyba dziewięć procent ludzi, więc musicie przymknąć oko na takie rzeczy, ale myślę, że na tyle już mnie znacie i wiecie, że u mnie to tak trochę, trochę z tymi wyjazdami inaczej niż u wszystkich, bo myślę, że większość to jedzie sobie kupić, nie wiem, kupić coś na pamiątkę, wysłać jakąś, nie wiem, widokówkę albo nie wiem co jeszcze. Zjeść sobie oscypka i zrobić zdjęcie z alpakami i z misiem na krupówkach. To nie dla mnie. To oscypki kupię, oczywiście, że oscypki kupię, ale to jak będę jechał do domu, tylko po to, żeby je sobie zjeść w domu. A tutaj jakoś w ogóle mnie to nie interesuje, żeby tutaj yy, kupować i jeść oscypki na miejscu. <laughs> No, a jakieś tam dziwne pamiątki, no to tym bardziej to nie dla mnie, nie? Bo dla mnie pamiątką jest to, co tutaj widzę, tak? To, że tutaj jestem i tego mi nikt nie zabierze. A takie pamiątki, które można sobie kupić, to równie dobrze można je sobie kupić przez internet. Dla mnie to nie ma sensu. I tak samo przyjeżdżając tutaj idę w góry, a nie na basen, nie do kina, nie na jakieś e, takie rzeczy, które można sobie w każdym dowolnym mieście w naszym kraju zafundować. Przyjeżdżam tutaj po takie rzeczy, które są tylko tutaj. Czyli na przykład po to, żeby sobie szlakiem wejść chociaż na taką symboliczną małą gubałówkę, bo to jest coś, czego w żadnym innym miejscu nie zrobię. A jak niektórzy przyjeżdżają tutaj na przykład się napić piwa, żeby się napić piwa, możecie wejść do pierwszego lepszego baru w każdym jednym mieście i wsi, i gdziekolwiek. To tyle. <laughs> Ale zdaje się, że już o tym wspominałem w poprzednich filmach, więc, więc raczej nie jest to dla was nowością. Chyba że ktoś jest tutaj pierwszy raz, to jak zwykle odsyłam do wcześniejszych filmów. To już będzie wiadomo, o co chodzi. No, chyba śmiga jakaś kolejka. Ja już jestem, bo ja wiem, w połowie drogi. Ja już, już dalej nawet. Zaraz będę na dole. O, jest punkt poboru opłat. Nieczynny. Muszę wam to pokazać. Nikogo nie ma, sam tu jestem. Widzicie? Trochę pogoda kiepska. Wszyscy, yy, wszyscy pouciekali. I to jest idealnie dla kogoś takiego jak ja. O, zobaczcie, jedzie tam jakiś R M F. Yy, śmignąłem wyjątkowo szybko na tą gubałówkę dzisiaj. Też dosyć szybko mi idzie schodzenie na dół, mimo że jest ślisko. Ale tak naprawdę ta gubałówka sama w sobie to nie jest atrakcją. Jest ona tylko treningiem yy, na jutrzejsze wyjście na rysy. Na razie nie wiadomo, czy one dojdzie do skutku, bo muszę jeszcze sprawdzić pogodę. Może to nie jest wejście na K dwa zimą, ale no, trzeba do tego podejść tak, żeby, żeby wrócić w całości, tak? Także nie można sobie tego lekceważyć. Nic na siłę. Jeżeli się okaże, że pogoda nie będzie sprzyjająca, to na siłę nie można się tam pchać, nie? Dobra, no nic. Schodzę dalej. Myślałem, że wam nagram koniki, ale przepadły. Ej, nie, jest! Jest! A to jest konik, czy to jest osiołek? Co to jest? Nie ma właściciela, a ja nigdy nie jeździłem konno. To może to jest szansa, co wy na to? Żeby się przejechać chociaż na osiołku. Idę tam bliżej. Jak nie ma właściciela, to wsiadać i jechać, no nie? Nie ma właściciela, to wsiadać. No, już po wszystkim. Przejście przez Krupówki to jest dla mnie największa męczarnia tutaj.
Kamizelki, plecaczki, takie różne rzeczy. Zobacz. Tutaj jest cały ten kamizelki, plecaczki.
No, w taką pogodę to trzeba było jednak iść w górskich. Są w kolorze błota, to przynajmniej nie byłoby widać, nie? Ogólnie to wracam już na parking. No to wróciłem na parking. Już nieczynny. Pana parkingowego już nie ma. Ale nie jestem ostatni. Myślałem, że może już nikogo w ogóle więcej nie będzie. A tu się okazuje, że jeszcze jakieś dwa auta stoją oprócz mojego. Także luzik. Luzik. Ekspresowo mi poszła ta gubałówka. Także w sumie nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze, ale zobaczcie, jest za dwadzieścia dwudziesta. O ja, a teraz patrzcie najlepsze. Teraz patrzcie najlepsze. Jak przyjadę tam do domku, to muszę je, pierwsze co to muszę je wyczyścić, bo hmm, później <laughs> jak to zaschnie, to już tego nie wyczyszczę, nie? To to jest jedna rzecz, a druga rzecz, czym jeszcze się mogę pochwalić? Patrzcie, tu się jakaś krew leje. Nie, to nie z nogi, to z ręki. Kurde, wypierdzieliłem się. <laughs> Jednak było ślisko. To nie były słowa rzucane na wiatr, tylko, <laughs> tylko było ślisko na Gubałówce. No było, było. O, patrzcie, tam antenę widać. Tam widać antenę.
Kurczę, a mogłem sprawdzić, czy widać Pacifikę. Jak ona tutaj stała w tym miejscu, to przecież ją powinno być widać, bo my byliśmy tam. O, chwila, chwila, chwila. Czy ja dobrze pokazuję? Czy wy tu widzicie przez tą szybę brudną? O, teraz to już na pewno nie. O, tam, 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 tam byliśmy. Tak. Tam. O. Tam, tu jest antena. Hmm. Kurczę, żebym wiedział, to bym sprawdził. Idę jeszcze raz, zobaczyć, czy widać Pacifikę. <laughs> Żartowałem. Następnym razem. Pamiętajcie, żeby mi przypomnieć, że jak następnym razem będę na Gubałówce, to żeby Pacyfika stała tu, gdzie teraz i żeby ją, żeby sprawdzić, czy, yy, czy, czy ją widać. Kurczę, jakaś lornetka będzie potrzebna. Dobra, mniejsza z tym. Sprawdzimy to w przyszłym roku. Yy, o, bilecik już nie będzie potrzebny. To co? Yy, wracam do domku, wykąpię się, zjem coś, zjem coś, <laughs> coś. Tak, zjem coś i idę spać. Muszę jeszcze opatrzeć jakąś, jakąś tą tutaj ranę. Kurczę, łokieć se rozwaliłem. Hmm. Dobra, nie jest źle. Nie jest źle. Ja jeszcze jestem z tych, co y, za dzieciaka nie mieli telefonu, komputera. Się latało po krzokach, rowerami, nie rowerami. I człowiek taki poodzierany wracał do domu codziennie, więc luz, nic nowego. Dobra, jedziemy.
My size, trying to make sense of it all comprised. Yeah, highs, highs, been in these skies. I was stuck down, feeling paralyzed, but I'm up now. We all too lit to fall. Yeah, anyone to come and I'ma lift them all. Never look down when there's risk involved. I got guts, got a lot, I gotta wish it all. Thanks. Ain't got no feelings, we just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. Uh, a couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion.
Do McDonalda? No tak, ale <laughs> nie taki ubłocony. Kurczę, i z rozciętą ręką. I powiedzieli, a ten co tutaj robi? Kurde, trzeba było tamtą drogą wracać. Bo tutaj widzę, że wykopki jakieś. To chyba trzeba było jechać tamtędy jednak.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fist, we fire starters, starters. Let's go. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never
Nie wiem, czy poznajecie, na przykład ta droga jest tutaj cała nowa. Cała jest nowa nawierzchnia i jeszcze w dodatku jest nowy chodnik po lewej stronie. No, na razie tylko po lewej, ale jest.